Cześć, jestem PanCherbata. W tym poradniku pokażę Wam, jak ściągnąć Minecraft. Dobra, wchodzimy w przeglądarkę. Jak już mogliście zauważyć, yy, mam już intro, już jak już to robić. Link będzie w opisie. Tak. Yy, jak mogliście też zauważyć, będę czasami nagrywał innym, yy, innym tym, innym tym, tym, tym programie. Naciskamy skip ad, no innym, innym plikiem, jakby tak można powiedzieć. No. No, będę czasami nagrywał z kamerką. Dobra, naciskamy. Ja akurat zapisz plik, ale ja akurat nie będę ściągał, bo ja już mam ściągnięte. Czyli zapisz plik. Możecie, jeśli ma ściągnie, możecie wyłączyć. Wyświeci wam się takie, taki plik. Uruchom. Tak. I wszystko dalej, dalej, dalej. Instaluj. Tutaj instalujemy. Tak, yy, przepraszam, że w tamtym, że w tamtym tydzień, gdzie było Boże Ciało, ani jednego filmiku nie zrobiłem. Przepraszam. No całe dnia mi nie było. Przepraszam. Będzie wam taki plik i się właśnie sam otworzy od razu. Powinienem. O kurczę, no. No. Force update, znaczy force, nie umiem tego wymówić, więc tu naciskamy tutaj lub chcecie beta. Jeśli nie chcecie na, jeśli chcecie najnowszą, to tu naciskamy tutaj Enter Game. Potem już to pobierzecie, wyłączycie, naciśniecie Enter Game, możecie już grać na najnowszej wersji. Znaczy wam się teraz pobiera najnowsza wersja. Dobra, lepiej już nie będę komplikował tego.
Tak. W następnym odcinku, nie wiem, albo znowu będę robił poradnik, albo, nie wiem, z kolegą przejdę parkour, muszę z nim się omówić. A, yy, w opisie też będzie mojego kolegi, mojego kolegi yy, strona, tam gdzie są jego, yy, jego tego, jego, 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 kurczę, jego filmiki. Tak, jeśli macie jakieś pytania, to na, to napiszcie na, yy, napiszcie, będę też odpowiadał na wasze pytania. No. Tu będziecie mieli najnowszą wersję Minecraft. O, albo na następnym odcinku będę nagrywał jakiś mod. Dobra. Najnowsza wersja to jeden kropka pięć kropka dwa. Tutaj macie. Tutaj. Tak. Więc ja się z wami żegnam. Poczekajcie, wiem jak to zrobić. Yy, wiem jak to zrobić. To chciałem zrobić filmik z wami, ale jednak nie. To muszę zrobić, muszę zrobić film. Pa, pa. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No i wiecie. Goodbye.